Cześć, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, w którym, tak jak widzicie po tytule, podsumujemy sobie troszeczkę ten sezon, który już mija. Nareszcie, trwał ponad sto dni, nie wiem ile dokładnie, ale za długo generalnie. Udało nam się wbić prawie czterysetny level, a dzisiaj będzie podsumowanie. Jakieś najfajniejsze, najśmieszniejsze oraz najlepsze akcje z tego sezonu będą w tym filmie w podsumowaniu. Ale przed tym zróbmy mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie zakupy w Fortnite, to mega docenię, jeżeli użyjecie naszego kodu ewron w sklepie. Pomijając też sklep, oczywiście przypominam, że karnet bojowy Battle Pass liczy się do kodu twórcy, więc docenię mega, jeżeli w czwartek rano przed zakupieniem karnetu wpiszecie kodzik, no bo to jest tak naprawdę free pieniądze. Oczywiście w czwartek rano będzie film z podsumowania karnetu oraz z pierwszego wina. Ja wiem, że dużo youtuberów nagrywa po prostu karnet, no ale ja też chcę zrobić, że tak powiem, wina i pokazać wam parasolkę, więc na pewno w czwartek taki materiał będzie. A tymczasem podsumujmy sobie sklep. Nie ma, słuchajcie, dzisiaj nic nowego, ale w ogóle z prawej strony randomowo pojawiły się piłkarki. Także jak ktoś nie ma najbardziej spoconych skinów w grze, ja mam chyba każdą piłkarkę, tak, mam każdą, no nerd, co ja mogę sobie powiedzieć, no nerd. A piłkarza mam? Wydaje mi się, że jakiegoś piłkarza mam. Nie, oszukałem, nie mam. No niestety, ja tylko kobiety, only woman, jak coś. Eee, <clears throat> dobra, nieważne, tak czy inaczej, słuchajcie, z, z lewej strony mamy panią Ice Queen, ale wydaje mi się, że dzisiaj warto skupić się na tej prawej stronie, bo są piłkary, ale mamy też Red Jade, bardzo ładny skinek, śliczne tak zwane oczy skina oraz panią Versę, pani Versa jest całkiem fajna i Smooth Moves. Tańczy hot dog tak zwany tutaj, no emotka za osiemset, dosyć droga. Ale słuchajcie, my dzisiaj nie o sklepie, tylko o podsumowaniu sezonu, także słuchajcie, zrobiłem kompilację yy, sezonu. Niestety w tym sezonie nie mieliśmy eventów, więc w sumie to były tylko takie moje akcje, jakieś fragi czy jakieś śmieszne sytuacje. Mam nadzieję, że wam się, słuchajcie, spodoba. No i widzimy się w kolejnym sezonie, który będzie już w czwartek i oczywiście w czwartek, mniej więcej w okolicach południa, możecie się spodziewać materiału właśnie z przeglądu karnetu, z przeglądu zmian na mapie oraz, mam nadzieję, z winka, ale to chyba nie będzie aż takie trudne, także trzymajcie się, miłego oglądania, cześć, cześć! Halo, halo, oczywiście z tej strony Ewron, a to sezon jedenasty, bądź też rozdział drugi, jak zwał, tak zwał, słuchajcie, w końcu! O Jezus, jestem zhypowany i zobaczcie to, mamy nową, nowiusieńką wyspę! Ja nawet nie wiem, gdzie lecieć, czat! Nie wiem, tu lecę? Na tą miejscówkę? Nie wiem nawet, gdzie czat lecieć. Nie wiem, lecę tutaj. Tu jest chyba spoko. Taki tilted może, nie? Były jakieś fabryki w ogóle, nie, dobra, lecę. Lecę, nie mam pojęcia gdzie, nie mam pojęcia, co mnie spotka, ale lecę. Jezus Maria, jak ja jestem szczęśliwy, czat. Pewnie to słychać po mnie i przepraszam, że się podniecam, ale jest to pierwszy wgląd na mapę, na której będziemy pewnie kilka lat. Także zwiedźmy rzeczy. O, jest jakaś ta. Tutaj się to łowi? Rzucam. Siu.
Halo? Ziup. A to lewym. Dobra, dobra, lewym. Myślałem, że prawym. Ty no, ryby jakieś są. Dzień dobry, witam. Flopper. Max full H P. A, to on pewnie jak jabłko działa, co? Dobra, źle rzuciłem. Siup. Dawaj rybę. Biorę. Ty pompa, lol, co? Dobra, halo? Biorę, biorę rzeczy. Siup. Dobra, ty chłopie, co jest normalnie? Let's go! Woohoo! Dobra! <laughs> Wygraliśmy pierwszą grę, czat! Let's go! Victory Royale! <laughs> Przepraszam, że przekampiłem całą.
Dobra. Dostał, leży.
Leży?
Ja też leżę. Masz jeden v jeden. Aha, możesz nie mieć.
Podniosę.
On też podnosi. Ale on podnosi później.
Tylko że on nie zdąży.
On bierze na plecy.
Na plecy starego bierze!
O, wziął. Dobra, dawaj go. trzy, dwa, jeden, laser, laser, laser.
Co robisz?
Super stary.
<laughs> Let's go!
Ekstra giereczka.
High five, high five, high five.
Nie mam emotek, nie mam winda.
Możesz F, F, E! Aaa, najgorzej!
Nie mam, przepraszam.
Najgorzej!
Oplułem totalnie.
Od, od razu mówię, słuchajcie, że to jest banable, tak? Wszyscy prawdopodobnie, którzy tego użyją i wygrają przez to gierkę, dostaną bana. Ale już, słuchajcie, prosi w N A narzekają, że ludzie na arenach to używają, żeby na arenach farmić punkty. Także słuchajcie, można równie dobrze, tak jak widzicie to na klipie, przeczytać do ostatniej strefy.
Będzie nam wygrywał gierki.
Stary. No nic, rip. To i co?
Żart. Gdzie jest ten typ? Ja jestem ciekaw.
Ja! On się naprawdę leczy!
To jest
On się naprawdę leczy w jeziorze! Co? Ja muszę zobaczyć na replayu! Nie, ja muszę zobaczyć na replayu! Nie mam trapów. Wow! <laughs> Chłop teraz takie... Well? Co?
This is not good for everyone. <laughs>
Yes, correct, correct.
Where are you from?
I'm from Poland, man.
Cześć.
Cześć! A najlepsze, jak ktoś przychodzi na czat i mówi tak.
Ewron, wystalkowałem cię, wiem, jak masz na nazwisko.
A ja takie... Wpisałeś Ewron w Google? Ja pierdzielę.
A? Bum. No i to by było tyle. Goni mnie ktoś. Oj, powalił mnie. Wielka szkoda. Wielka szkoda. Hello, guys! Mówi, ma głośniczek! Drugi nie ma. Ma! Hello, guys.
Oh oh.
O, o.
Dinglish.
English?
Ding. Dinglish.
English, no English or yes English?
Konnichiwa.
Konnichiwa. Le- let's go.
Konnichiwa. Na.
No.
Gela siktim.
No. Słyszę siebie. Can you talk?
Hey, what's up?
Hello, hello guys.
Yes.
Let's go.
Hey, what's up?
O, miły człowiek.
Where are you from?
I'm from Russia, hello. Hello, animals.
You're from Russia?
Where are you from, guys?
I'm from Russia, hello.
I'm from Vienna, Austria.
Nice. Let's win.
Can I have a woman?
A!
I'm coming to you.
Okej. Ewron, ale męski krzyk? To jest męski krzyk. O, jaki bus! Jezus! Tempest of the Storm King. Halo? Ja chyba chcę tam pójść na lód, co? Kurde, on się chyba jakoś spawnuje. Dobra, czekaj, nie, nie, nie wiem co... Ja pierdzielę! Idę tam. Co jest, kurde, ty? Jeden z naszych powalony! Knocked out! Ulta robi jakiegoś. Dobra, dobra, save. Czy my go możemy walić? Tak, o. Weak points! Dobra, weak points musimy bić. Jezu, nasi są powalani, nie? Musimy to przeżyć! Przeżyjmy to, guys! Jakieś ammo potrzebuję. Dobra, mam cztery rakiety. Tak, o! Dynietnicą w chłopa! Jezus Maria, no nie unikaj! Dobra, nie uniknął. Walimy tak, o, let's go! Storm King! Pokonany! sto pięćdziesiąty Battle Pass! Let's go, chat! Nightmare Royale! Ja pierdzielę. E, tutaj generalnie powinna być reakcja moja na jedyny event w tym sezonie, czyli na Star Warsy i Miecze Świetlne, ale niestety wywaliło mnie z gry w trakcie lecenia busem już na event i oczywiście do gry się nie dostałem, ale oglądałem to u innych streamerów, wiecie, jako restream. Nie mogę wam za bardzo tego pokazać, no bo to nie jest mój content, ale mniej więcej, słuchajcie, poradzimy sobie. Przedstawię wam w Paincie, jak to mniej więcej wyglądało. O, hejka, hejka, wyszedłem na scenę, yy, jaram się tańcami w Fortnite.
A my staliśmy tutaj. Przepraszam, my staliśmy tutaj i patrzyliśmy się, jak boomerzy y, jarają się emotkami. Patrzyliśmy na nich y, z takim poker face'em troszeczkę. A potem głosowaliśmy, jaką chcemy wybrać scenę i ja wtedy mówiłem, o kurczę, szkoda, że nie mogę zagłosować. E, Była pokazana scena, tu był wybuch e, i koniec eventu. Pojawiły się y, skrzynka, świeciła się, takie kółko tutaj było i wyszedł z niej miecz świetlny. To jest trzymaczka miecza świetlnego. Dziękuję, podobał mi się event, szkoda, że y, był taki krótki, cześć. Co jest? Gościu zabił typa, drugi się obtrapowuje! Nie, ja nie mogę! Jakie R N G tutaj jest! To jest niemożliwe! Aż razem z Epiciem otworzyliśmy Ewron Royal, ligę dla prograczy i być może też dla widzów. Nas wszystkich nie zbanują. Ban dla naszego. Holo! Holo! Spokojnie, Holo, nie rozprój się. Nie ma nawet stulejek. Tepo klap. Dobra, chłopaki, jak ktoś nie ma rzucanej emotki, to niech zbiera matsy z tych drzew czy cokolwiek. Yy, znaczy nie rzucanej, tylko ruszanej emotki. I niech robią mosty. To wszystko zrobią dziś. Więc z nami bądź. Ty! Dwie osoby bana dostały! Ty! Bana dostali normalnie! Tam? <laughs> Kurde, jak nie ja, to kto? Nie, oni są z oceanii, czat. Patrzcie, jak oni budują. Daszki sobie budują. Ała, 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 ała. Nie, no co ty dajesz?
Czat, w co ja gram? Banan <laughs> czeka ze śnieżką na trzystu pinga, żeby zabić jakiś typów z Australii. Czy ja mogę? Ten gościu wie o mnie. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, w kogo strzelać, bo generalnie fokusowałbym z przeciwnikiem lepszego, ale nie wiem, który jest lepszy. Chyba ten na H G. Szmato. No, co się stało? Jezu, taki lag, że i ja dostałem i typy. Dobra, kurde, full aggressive wjeżdżam. Dobra, gościu jest jeden low. Aż do cholery. No podnieś to! O! <laughs> Tak o, normalnie jest robione! Pyk, pyk, pyk! Banany normalnie, śnieżki walone w typów. Zobaczmy match stats. pięćdziesiąt osiem fragów. Easy klele. Tak o! <laughs> Normalnie tak o, ze śnieżki walone w typów. dwudziestu.